Masz problemy z dodawaniem? To od dzisiaj nie już twój problem. Dzisiaj nauczę cię, jak dodawać pod kreską. Weź sobie kartkę i zapisuj swoje odpowiedzi. A na koniec poznasz te prawidłowe odpowiedzi. Spójrz. Mam dwa samochody. Kupię samochód. To ile mam samochodów? A teraz sto słoni plus dwadzieścia siedem słoni, to ile masz słoni? To teraz coś trudnego. trzysta dwadzieścia dziewięć plus sto dziesięć, ile to? Sprawdź odpowiedzi. Pierwsze zadanie trzy. Drugie zadanie sto dwadzieścia siedem. Trzecie zadanie czterysta trzydzieści dziewięć. To już chyba umiesz teraz dodawanie pod kreską. Masz coś takiego. Najpierw dodajesz te ostatnie. Potem te, a potem te. I tak dalej. To ile to wychodzi? dwieście dziewięćdziesiąt siedem. Dobrze. Liczby zapisujemy większą u góry, a mniejszą na dole. Drugi przykład. Drugi trochę to skomplikujemy. Pomyślisz sobie pewnie dwieście siedemdziesiąt jeden, ale nie, to jest dwieście osiemdziesiąt jeden. Czemu? I jak to policzyć? Tu masz ostatnią kolumnę i siedem plus cztery to jedenaście. I jak to teraz zapisać? Nad tą piątką zapisujesz małe jeden i wtedy do dziesiątek. I wtedy w drugiej kolumnie dodajesz dwa plus pięć i plus jeden. To razem daje osiem. Rozumiesz? Jeśli nie, to obejrzyj to jeszcze raz od początku. Dodawanie pod kreską pomaga przy dużych liczbach, które ciężko policzyć w pamięci.